Prowokator Hadacz na manifestacji KOD. Kaczyński wiedział, że Duda mógłby przegrać wybory prezydenckie przez moje zaangażowanie. To jest materiał z telewizji Republika, który dzisiaj analizujemy. Dobry wieczór Państwu. Program realizuje Eugeniusz Sendecki. Jest z nami na antenie Andrzej Hadacz. Realizujemy program dla Telewizji Narodowej, która, przypomnijmy, działa od roku 2007 nieprzerwanie. Panie Andrzeju, czy pan nas słyszy?
Tak, słyszę bardzo dokładnie. A pan mnie dobrze słyszy?
Tak, mamy tutaj połączenie. Pan jest poza Warszawą. Dzisiaj w sobotę 9 stycznia 2016 już roku. Rozpoczynamy nowy rok polityczny. Przez cały kraj przetoczyły się, inspirowane przez media publiczne również, demonstracje Komitetu Obrony Demokracji. I pan był na jednej z tych demonstracji w Warszawie, na placu Powstańców Warszawy, ongiś placu Napoleona. Proszę o kilka słów dla Telewizji Narodowej. Co się działo?
To znaczy się, nie byłem tam oficjalnie zaproszony. Jako wolny obywatel mam prawo przemieszczać się, gdzie tylko mi żywnie się podoba. I dzisiaj akurat nie miałem ochotę, przechodziłem tamtędy właśnie. Nawet nie wiedziałem, że tam będzie demonstracja, bo wcześniej żadne medium o tym nie informowało, ale ja oczywiście jestem zawsze wszędzie tam, gdzie coś się może po drodze może się dzieje albo tego i zawsze wpadam w taki właśnie tłum, gdzie coś się zawsze dzieje. No a dzisiaj co? No cóż, proszę sobie wyobrazić, że dzisiaj byłem tam właśnie przed tą telewizją na tym placu. Oczywiście byłem z tyłu za namiotem. Ciężko było mi się tam w ogóle przecisnąć, taki był tłok.
A ile było osób?
No ale... Proszę?
Ile było osób na tej demonstracji? Jak pan szacuje?
Nie wiem, jaka pojemność ma ilość tego metrażu ten plac. A plac jest dość spory, no ale był wypełniony po brzegi, muszę panu powiedzieć, bo stacja telewizyjna, niektóre stacje telewizyjne ulokowały się na samej górze, na dachu, żeby to ładnie sfilmować i no oni mieli lepszy obraz, ale ja później, kiedy analizowałem telewizję, to widziałem, że jednak było sporo tych ludzi. No trudno mi powiedzieć, może z 5, może z 10 tysięcy, trudno powiedzieć.
Teraz tak, kolejny atak dopuszczony przez portal w Polityce. My wyśledziliśmy, że ten portal w Polityce jakoś dziwnie blisko jest ustawiony przy takim tygodniku w sieci.
Tak.
Spodziewa się pan kolejnych ataków Wikło i Pyzy, czy tym razem myśli pan, że odpuszczą?
No ja myślę, że chyba nie odpuszczą, bo oni będą musieli, jeśli się okaże, że tego mieszkania nie otrzymałem, no to będzie jakiś proces za zniesławienie, bo jakby nie patrzeć i to oni ten proces by mieli przegrany, bo takiego mieszkania nigdy nikt mi nie oferował, ani też mnie nikt nie inspirował z Pałacu Prezydenckiego. Po prostu to, że ja w kampanii prezydenckiej stwierdziłem, że stawiam na prezydenta Komorowskiego, to był mój wybór. Ja nie musiałem stawiać na Andrzeja Dudę, bo ja wiedziałem, że Andrzej Duda nigdy nie będzie prezydentem, tylko że gdyby został, a został, to zawsze będzie nim sterował Jarosław Kaczyński i dlatego mnie był potrzebny autentyczny prezydent, który nie byłby sterowany tak jak jest w tej chwili, bo Andrzej Duda jest właśnie sterowany, czyli Kaczyński przeszedł na sterowanie ręczne i on steruje zarówno Beatą Szydło premierem, jak i prezydentem. Nie ma najmniejszej
Panie Andrzeju, ale czy to nie, bo tak pan mówi o tych mechanizmach władzy, ale czy to nie jest nasza polska tradycja naczelnika państwa? Był naczelnik Kościuszko, był naczelnikiem Józef Piłsudski i teraz mamy naczelnika państwa, skromnego, sympatycznego pana z ulicy Mickiewicza w Warszawie, z Żoliborza Warszawskiego, który jest ponad prezydentem i ponad panią premier. Czy to akurat musi być źle? Bo pan to tutaj wyczułem, że pan robi z tego zarzut. A może to nie jest źle? Może to dobrze właśnie, że jest naczelnik państwa, który pilnuje prezydenta i pani premier.
Od pilnowania prezydenta i od pilnowania tego, co robi pani premier, to jesteśmy my jako suweren. To my mamy ich kontrolować. To myśmy oddali głos na nich i my mamy ich kontrolować. Oni nie mogą robić coś nie wbrew naszej woli. To nie może tak być. To właśnie my mamy ich kontrolować.
No tak, no ale te my, przepraszam bardzo panie Andrzeju, ale te my to również jeden z nas, obywateli, obdarzony szczególną charyzmą, szczególnymi przymiotami, Jarosław Kaczyński, to pierwszy pośród równych naczelnik państwa. To nie jest takie bezsensowne, ja uważam.
No tak, tylko że musi pan pamiętać o tym, że jest jeszcze Druga część Polaków, czyli ta strona, która jest niezadowolona z polityki Prawa i Sprawiedliwości, to jest ta strona, która nie lubi Kaczyńskiego, nie lubi Macierewicza, nie lubi Ziobra, nie lubi Dudy, nie lubi Beaty Szydło i wielu, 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 wielu innych.
No tak, ale przecież pan ich lubi. Pan jest akurat zwolennikiem. Tutaj przypomnę, pan jest zwolennikiem, no nie w całej rozciągłości, ale jednak to właśnie jak pan był na demonstracji KOD-u 12 grudnia 2015, to jak do pana dotarło, że naczelnik państwa powiedział, uwaga, to są resortowe dzieci, to pan tak jakby otrzeźwiał trochę i jednak przyznał rację, że ten stary Kaczyński, naczelnik państwa Kaczyński, Jarosław Kaczyński, prezes PiS-u, ma do pana dobre podejście. Jak panu on wyrąbał prosto z mostu, uwaga, to są resortowe dzieci, to pana dotarło, że rzeczywiście coś jest grane.
Tak, tylko musi pan pamiętać o tym, że wtedy 12 to faktycznie byli resortowe dzieci, bo tam się pojawił cały kwiat polityczny Platformy Obywatelskiej. Wszyscy tam byli. Ja nie wiem, czy tam nawet i Urban też nie był. Tam się pojawił cały kwiat tej komuny i ja naprawdę, byłem tam wśród nich, w tych twarzach znanych z polityki, tych z Platformy Obywatelskiej.
A dzisiaj, panie Andrzeju, przepraszam, że panu wpadnę w słowo kolejny raz.
A musi pan...
Dzisiaj tak się składa, że ja byłem, no oczywiście nieprzypadkowo, bo się dowiedziałem od Mirosława Handrały, który wskazał na to, że warto tam być, warto się sfilmować. Byłem tam, trochę filmów udało mi się zrobić i ja zauważyłem tam człowieka z radia TOK FM, Żakowskiego, redaktora Żakowskiego. Jak pan skomentuje obecność na demonstracji KOD-u redaktora Żakowskiego z radia TOK FM? Przypomnijmy, to jest, tak jak ojciec Tadeusz mówił, Rydzyk kiedyś, to jest Gazeta Wyborcza w eterze, Radio TOK FM.
No, to przecież, panie redaktorze, pan wie, że jak Jarosław Kaczyński demonstrował, to za nim szły media prawicowe. A jak tutaj demonstruje KOD, to idą tam dziennikarze ci komuniści, no bo to są jednak komunistyczne media, które tam idą w tym kodzie. I każdy ma swoje. Kaczyński ma swoje media, KOD ma swoje media. Przecież to nic nowego, że w kodzie występują dziennikarze z mediów komunistycznych, czy Gazety Wyborczej, czy jak pan to ujął, bo i tam i z Radia Z byli, przecież z różnych stacji tam byli przecież, no i z TVN-u, i z innych stacji przecież, to przecież wiemy, jakie to są stacje, które Niestety, tamci ogłupiają naród i jedna strona i druga. I ani jedna, ani druga nie są sprawiedliwi, bo trzeba by było usiąść po środku, tak jak ja w tej chwili jestem po środku. I ja jestem doskonałym dowodem na to, bo ja jestem obserwatorem, ja obserwuję. Ja pojawiając się dzisiaj tam koło KOD-u, to muszę panu powiedzieć, że ja tam nie widziałem tyle zakapciorów tych gęb komunistycznych, które były właśnie 12, bo 12 to naprawdę to był cały kwiat komunistycznych resortowych dzieci się pojawił. I ja, wie pan, jak ja to usłyszałem i później przeanalizowałem, zobaczyłem, no faktycznie, byli tam. I tam byli i WSI, i wszyscy tam byli. Ale dzisiaj ja zauważyłem, że dzisiaj to już nie było tylu tych polityków, nie było widać, nikt z nich nie zajmował głosu, tylko natomiast dzisiaj zauważyłem nieprawdopodobną zmianę w kodzie, bo dzisiaj występowały media zachodnie. Dzisiaj miałem dużo okazji zobaczyć i słyszeć na własne uszy wielojęzyczny gwar, który się przewijał tam wśród demonstrujących. Tam byli oczywiście Polacy, ale tam było słychać głosy po hiszpańsku, po angielsku, po portugalsku, po francusku. Ja słyszałem tam naprawdę dużo i Niemców mnóstwo było. I mam takie małe przeczucie, czy aby nie doszło do ingerencji w nasze polskie państwo z Zachodu. Czy to nie jest finansowane z Zachodu, bo to teraz mi to śmierdzi Zachodem. Kiedyś pamiętam, nawet ktoś kiedyś powiedział, że kampania Tuska czy Platformy Obywatelskiej była finansowana przez partie polityczne z Niemiec. I to się teraz potwierdza. Czyli jak oni tutaj zainwestowali jakieś pieniądze w media zachodnie tutaj, to oni teraz chcą tego bronić i dlatego teraz tyle tych mediów zachodnich dzisiaj było. Ja byłem zaskoczony, bo ja myślałem, że będzie telewizja polska, będzie Polsat News, TVN24, Polskie Radio, a tu się okazuje, proszę pana, że mnóstwo było telewizji z zachodu i to nie byli telewizji, bo nie można było ich odróżnić, czy oni są z zachodu, czy nie, bo oni nie mieli emblematów, trzeba było się dopytywać, skąd wy jesteście i dopiero po informacji, kiedy próbowałem uzyskać informacje, dopiero się ujawniali, mówili, że oni są FanPress z Euronews, że tam telewizja francuska, że tam belgijska, szwajcarska, niemiecka, dopiero mogły, bo oni nie mieli nawet plakietek na szyi.
Panie Andrzeju, a jak pan to skomentuje, takie niebywałe zainteresowanie mediów Zachodnich, no przyznajmy, no, sensacyjną sprawą, bo rzeczywiście ta kłótnia o władzę, ta taka no, dosyć sensacyjna prawda, że część establishmentu, która przegrała wybory, nie może uznać demokratycznego werdyktu, założyła Komitet Obrony Demokracji, a przecież oni powinni absolutnie w milczeniu wszyscy poddać się do dymisji zgodnie z werdyktem demokracji, ponieważ PiS wygrał wybory, więc wszyscy z Platformy powinni zgodnie z kanonami demokracji pojętej aż do bólu poddać się do dymisji, oddać premię, przeprosić i za 4 lata wrócić do władzy, jeżeli naród ich wybierze.
Oczywiście.
A tu nagle się okazuje, że oni nie mogą uznać wyboru demokratycznego i krzyczą, że jest łamana demokracja. Ale jak pan to skomentuje, że no, rzeczywiście tą sensacyjną sprawę tak licznie komentują, zainteresowane są media zachodnie, a przecież dowiadujemy się, że te same media przemilczały absolutny skandal, przestępstwo masowe, czyli gwałcenie Niemek w Kolonii w noc sylwestrową. Jak to pan porówna? Jak Andrzej Hadacz się na to zapatruje?
No to widać, że jest tu jakaś zmowa milczenia, jest media na Zachodzie widocznie najprawdopodobniej niby kapitalistyczne, prywatne, jednak są też tam w jakiś sposób cenzurowane i sterowane, bo rzeczywiście informacja, o której pan mówi, jest szokująca i ona, widzę, że tutaj coraz głębiej się o tym mówi, bo to nie tylko w Niemczech było, bo to i w Norwegii, i w Belgii, i w Austrii, i Szwajcarii bodajże dochodziło do takich, to tamte media to powinny przekazywać. Nie wiem, jak to się stało, że my teraz dopiero się o tym dowiadujemy. No, rzecz niebywała, skandaliczna, no ale
Przerywamy wypowiedź i za chwilę kolejne wejście dla Telewizji Narodowej. Przypomnę, że wypowiada się pan Andrzej Hadacz.